Mi ten pomysł przyszedł z nieba. Tak mi po prostu przytrafiło się ten pomysł, żeby połączyć. No było, to było tam w dwa tysiące trzecim roku bodajże. I... Hmm, <laughs> I, i wiesz co, i, i poczułem taki, taki mrok. Poczułem, że, że przede mną ciężka robota i, i że to nie jest takie, wiesz, hop siup i będzie łatwo, nie? I to się sprawdziło. I póki co, no, mam nadzieję, że już będzie coraz, no, jest coraz łatwiej. No, mam nadzieję, że będzie łatwiej, nie? Dalej. Ym, I w związku z tym, wiesz, trzeba było to zrobić porządnie, nie? Jak ym, miałem to szczęście, że, że dotarłem do, do, do wielu, do wielu rdzennych, yy, do, do, do rdzennych górali, bo, i którzy, którzy powiedzieli, wiesz, szacun, nie?
Górali.
Na tej zasadzie, no. Nawet, nawet y, konkretne rody, wiesz, nie, nie, niekoniecznie z, z regionów, z których ja pochodzę, czyli z Beskidu Śląskiego, wiesz, było, wiesz, na tej, na tej zasadzie, no wiesz, najważniejsze chyba, co sobą reprezentujesz, nie?
Za.
I co, co, co niesiesz z tą muzyką, nie? O czym myślisz, robiąc tą muzykę, nie? Co jest dla ciebie ważne, wiesz, robiąc tą muzykę, co ona wnosi, nie? To jest ważne, nie? Na tym się, tak, no.
Poza tym gdzieś ta, ta baza, powiedzmy, góralska, która jest tradycyjna, ona jest, wiesz, zgłębiana. Na przykład w przypadku mojej osoby to, to nie jest tak przypadkowo, że, że wiesz, spotykamy się, bierzemy jakiś śpiewnik i próbujemy znaleźć jakąś nutę, sprawdzić, czy to, czy to funkcjonuje. W, graliśmy w, w, ja śpiewałem w zespole regionalnym kilkanaście lat, później graliśmy z kapelą, później z tej kapeli góralskiej typowo, wiesz, po, po wielu festiwalach, spotkań, muzykowań z muzykantami, jeżdżenia do muzykantów, od których też uczyliśmy się i, i zdobywaliśmy wiedzę i praktykę.
Tak, tak.
Pozwalamy sobie na coś, co jest jakby już muzyką osadzoną w realiach teraz współczesnych i tak jakby, no wiesz, być może to jest jakiś współczesny folklor, jesteśmy jakiś, ja przynajmniej tak sobie to czasami tłumaczę, że jestem jakimś współczesnym muzykantem, no mamy dostęp do elektroniki i do tego wszystkiego, co, co niosą media i, i wiesz, no czasami to jest aż, wiesz, głupie by było nie korzystać, bo, bo wtedy zamykasz się w jakimś skansenie i jesteś, no i wybierasz, to jest droga, możesz wybrać, możesz yy, zamknąć się gdzieś tam, w, tworzyć na łonie natury, wycinać piszczałki tylko, wiesz, i kontemplować w taki sposób, yy, tworzyć. I to jest też piękne, nie? A można robić to w ten sposób. Jest wibracja, energia jakąś i to od ciebie zależy, co wybierasz, no. Ja się nie zamykam, bardzo lubię, wiesz, zupełnie odciąć się i być w górach i, i, i robić coś takiego i wiesz, i potem to wykorzystać w taki sposób i dużo się uczyć od tego, że wiesz, nowych stylu, styli, nowych stylistyk, czerpać z tego. To jest, to jest coś ciekawego, wiesz, no, żyjemy, świat jest wielki, przygoda. <laughs>
Wydaje mi się, że muzyka góralska już od dawna nie jest taką ortodoksyjną, czysto nietykalną, naszym takim dobrem narodowym, bo jest w muzyce popowej na przykład od, od wielu lat. I te motywy góralskie, z jakiego miejsca, w każdym miejscu w Polsce ludzie potrafią nie znać swojej muzyki regionalnej, ale znają muzykę góralską. To jest takie nasze coś, co chwyta każdego za serce. I jeżeli robi się to y, zgodnie z jakimś tam, y, powiedzmy, dobrym smakiem, tak? I, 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 i daje się z siebie najlepsze, łączy z tą muzyką góralską. Jeżeli da, można w ten sposób sprzedać kulturę polską w innych miejscach na świecie, czy nawet dla ludzi, którzy w ogóle nie mają z nią styczności, tak jak kolega Metal, którego <laughs> spotkaliśmy przy zejściu ze sceny, to to, to, to jest dobre. To nie, to, to ja, ja jestem z Trójmiasta, więc dla mnie to jest, mogę zupełnie obiektywnie powiedzieć, że chłopacy po prostu swoją muzyką pociągnęli mnie za sobą i, i zainspirowali do, do, no, do, do wielu takich jakby eksperymentów muzycznych, więc nie wiem, wydaje mi się, że, że, że nie można się zamykać po prostu.